Dzień dobry, nazywam się Lidia Barłoga i zapraszam do obejrzenia mojego wideo C V. Chciałabym zacząć od mojego doświadczenia zawodowego. Aktualnie jestem ambasadorem grupy City na Uniwersytecie Łódzkim. We wrześniu pomagałam w organizacji dziewiątego Kongresu Zarządzania Oświatą, który odbywał się właśnie w Łodzi na Wydziale Zarządzania Uniwersytetu Łódzkiego. Zaś w sierpniu odbywałam praktyki w Dziale Księgowości w Rektoracie Uniwersyteckim. Brałam udział w różnych szkoleniach, między innymi autoprezentacja kluczem do sukcesu, biznesplan na jednej kartce, przed szereg wystąp, menedżer sprzedaży, zawód dwudziestego pierwszego wieku, zaprojektuj swój biznes, tworzenie modeli biznesowych i ich rola w sukcesach przedsięwzięć oraz telewizja internetowa. Podczas warsztatów z telewizji internetowej miałam okazję prowadzić audycję na żywo na YouTubie. Chciałam teraz trochę opowiedzieć o mojej dodatkowej działalności. Jestem założycielem i prezesem Studenckiego Koła Naukowego FEIM, działającego na Wydziale Zarządzania Uniwersytetu Łódzkiego. W ramach pełnionych przeze mnie funkcji planuję cele koła, motywuję członków, stale szukam możliwości rozwoju, deleguję obowiązki, zarządzam zespołem. Współorganizowałam, e, taki projekt jak W Z-ówka, czyli oficjalna fuksówka Wydziału Zarządzania. Pomagałam również w organizacji Dnia Studenta Wydziału Zarządzania Uniwersytetu Łódzkiego. Występuję również w wielu filmikach naszego koła. Odnośniki do tych filmików znajdziecie Państwo gdzieś tutaj. E, a dodatkowo byłam koordynatorem kilku projektów, między innymi wyjazdowych warsztatów naukowych Level Up Trip dwa tysiące czternaście, warsztatów dla kobiet zakładania stron internetowych Dziewczyny chcą kodować. Byłam koordynatorem imprezy mikołajkowej, która odbyła się w klubie Czekolada, Studenckie Mikołajki oraz współpracuję z przedsiębiorcami. Dokładnie rok temu, w grudniu dwa tysiące trzynastego roku, miałam okazję być kierownikiem projektu Dzieci dla Dzieci. Razem z koleżankami zorganizowałyśmy prelekcję dla dzieci ze szkoły podstawowej na temat domów dziecka, a następnie zmotywowałyśmy te dzieci do tego, aby zbierały dary właśnie dla podopiecznych domu dziecka. W maju dwa tysiące czternastego roku miałam okazję uczestniczyć w konferencji organizowanej przez Uniwersytet Łódzki. E, konferencja pod tytułem Kultura cyfrowa, nowe umiejętności i nowe wyzwania. E, wygłosiłam podczas niej krótki referat w ramach Forum Młodych Naukowców. Na początku listopada dwa tysiące czternastego roku uczestniczyłam w dwunastym Ogólnopolskim Sympozjum Kół Naukowych w Nowym Sączu pod tytułem Polska dwa tysiące dwadzieścia – Perspektywa dla gospodarki, społeczeństwa, kultury. Podczas tego sympozjum zdobyliśmy razem ze znajomymi nagrodę za najlepszą prezentację wygłoszoną podczas sesji plenarnej. W listopadzie zostałam mentee w ramach programu Absolwent V I P. Moją mentorką jest Bożena Ziemniewicz. Jest to projekt mający na celu Wspieranie i rozwój zawodowy, jak i osobisty wybitnych studentów Uniwersytetu Łódzkiego. Uczestniczyłam również w piątej Międzynarodowej Konferencji C M E P dwa tysiące czternaście we Wrocławiu, gdzie wygłosiłam referat pod tytułem Social Media as a New Way of Communication Within the Academic Community. Posiadam prawo jazdy kategorii B, mimo że jestem blondynką. Mówię dobrze w języku angielskim. Bardzo dobrze obsługuję takie portale społecznościowe jak Facebook, Twitter, Instagram, Google plus. Interesuje mnie efektywne zarządzanie zespołem oraz sama tematyka zarządzania, ale oprócz tego kocham zwierzęta i uwielbiam podróżować. Jestem osobą kreatywną i ambitną. Bardzo wiele radości i satysfakcji sprawia mi prowadzenie koła naukowego, o którym już mówiłam wcześniej. Lubię występować przed kamerą, chociaż mam świadomość tego, że nie do końca mi to wychodzi. E, mam nadzieję, że docenicie Państwo moje starania. Dziękuję za uwagę.